Hej, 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 moi mili, witam was bardzo serdecznie w piątek w komentarzu politycznym, ale dzisiaj piątek, więc będzie troszeczkę mniej takiej twardej polityki, ale też będzie, ponieważ będzie o Karolu Nawrockim, o stu dniach jego rządów, o tym, że jakimś zrządzeniem opatrzności Bożej udało się w Polsce ustanowić prawicowego prezydenta, zachować właśnie tą figurę na planszy, na szachownicy, dzięki czemu Tusk nie dostał pełni władzy, a Rafał Trzaskowski tęczowy nie podpisuje mu wszystkich ustaw jak leci. Moi drodzy, dokładnie tak by było, musisz o tym wiedzieć, nawet gdybyś była wtedy, pierwszego czerwca, wyborcą, wyborczynią Rafała Trzaskowskiego. Musisz dziś przyznać, że to dobrze, że wygrał Karol Nawrocki, że udało się prawicy zachować tą figurę. Prawica, co wielokrotnie podkreślam, niczego nie wygrała. Miała swojego prezydenta wcześniej, był im przez dwie kadencje Andrzej Duda i udało się zachować tą kandydaturę, tą szachownicę, tą figurę na planszy w postaci Karola Nawrockiego. Tak więc z totalnej porażki myśmy nie wygrali wojny. Myśmy tylko nie dali się całkowicie znieść z powierzchni ziemi, całkowicie pokonać. Nie dopuściliśmy Europejczyków, którzy są za Stanami Zjednoczonymi Europy, za właśnie tą wizją świata prowadzoną przez moją ulubioną, ukochaną Europejską Partię Ludową, czyli E P P. Nie daliśmy im tej kropki nad i. Natomiast rząd w Polsce jest ciągle zdominowany przez Donalda Tuska i tylko Karol Nawrocki ma pewne swoje prerogatywy, to jest słynne słowo ostatnio, dzięki czemu może pewne haniebne, pewne straszne ustawy wyrzucać im do kosza. A ponieważ z kolei lud demokratyczny nie dał Tuskowi władzy w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na tyle dużej, by mogli odrzucić weto prezydenta, to mogą zrobić guzik. I teraz rząd, Karo-, y, rząd Donalda Tuska jest rządem dla Polski z gruntu złym w moim rozumieniu, w rozumieniu prawicy, ze względu na to, że chce pozbawić Polskę kolejnych, w kolejnych etapach asymilacji, kolejnych uprawnień związanych z samostanowieniem i samozarządzaniem. I nawet w tym przypadku paktu migracyjnego, o którym jest teraz bardzo głośno, zauważ, co mówi strona Donalda Tuska. A więc strona Donalda Tuska mówi, że Komisja Europejska zgodziła się. I zauważ, ilekroć to pojawia się we wszystkich mediach, Komisja Europejska wyraziła zgodę, albo Polska zawnioskowała do Komisji Europejskiej o coś, To mówiąc w skrócie, Polacy w Polsce o tym nie decydują. I chciałbym, żebyś miał i miała tą świadomość, żeby zapaliła ci się lampka, ilekroć Tusk nawet, Sikorski, wszyscy z Koalicji Obywatelskiej mówią, że Unia Europejska wyraziła na coś zgodę. No to powinno już budzić w każdym Polaku gulę. I taką gulę, taką, takiego nerwa, takiego wku, wkurzenie takie, wiecie, co chciałem powiedzieć, właśnie wzbudza to w Karolu Nawrockim. I dlatego zrządzeniem łaski Bożej jest on prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Ponieważ my, Polacy, zdecydowaliśmy się w referendum do oddania tylko kilku naszych kompetencji jako państwo członkowskie, po to, żeby mieć profity ze swobodnego przepływu towarów, ze swobodnego przepływu ludzi, z tym wszystkim, co od strony gospodarczej i ekonomicznej dotyka Unię Europejską. Na to się zgodziliśmy. Dziś zaś Unia Europejska pod przewodnictwem kogo? E P P. Pamiętajcie o tym, E P P to jest coś, co należy zmienić w nadchodzących wyborach tych do Europarlamentu. Jest to nawet ważniejsze od tego, co się dzieje w polskim parlamencie. Dlaczego? No właśnie z tego, co sekundę temu powiedziałem, bo my jako Polska wnioskujemy do łaskawej komisji o to, żeby oni się na coś zgodzili. My dostajemy zgodę z Komisji Europejskiej. My, Polska, państwo członkowskie, dostaliśmy zgodę na to, żeby pakt migracyjny odłożyć o jeden rok. Tym chwali się Tusk. Ale całe E P P, czyli również Koalicja Obywatelska, Lewica, Szymon Hołownia niestety, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, oni idą w kierunku głębszej centralizacji, jeszcze większego oddawania kompetencji państw członkowskich. Na to oczywiście nie zgodzi się Karol Nawrocki. Dlatego po raz trzeci powiem dzięki Ci Boże za jego wygraną. Chciałbym, żeby to wybrzmiało, ponieważ te sto dni jest po prostu dowodem na to, jak ciężką walkę właśnie Karol Nawrocki, właśnie jego kancelaria będzie z Tuskiem toczyć na prawie wszystkich szczeblach. Czy to będą starcia na płaszczyźnie służb, czy to będą starcia na płaszczyźnie ekonomicznej, czy to będą blokada pieniędzy dla Trybunału Konstytucyjnego. Być może w przyszłym budżecie obetną pieniądze dla kancelarii prezydenta, bo już sekta Giertycha o tym mówi, za to, że Karol im pewne rzeczy blokuje.
Również na płaszczyźnie walki o sądownictwo. I teraz, czy nam prawicy zależy na tym, żeby to byli prawicowi sędziowie? Nie. Pamiętajcie o tym. Nam zależy na tym, żeby sędziowie mieli zamknięte oczy, jak na tym obrazku Temidy, i przestrzegali konstytucji i ustaw, obowiązujących ustaw, bo my demokratycznie w państwie prawa uchwalimy te ustawy i prezydent je podpisze i sędziowie mają respektować wolę narodu, wyrażoną właśnie w głosowaniach, czy to do parlamentu, czy do, na urząd prezydenta. Na tym polega demokracja. Sekta natomiast, i tu znów wrzucę małą łyżkę dziegciu w kierunku Grzegorza Brauna, bo jego postawa mi się skrajnie nie podoba. To jest partia wywrotowców, mówiąc krótko. Więc sekta zarówno Giertychowa ma problem z demokracją, kiedy wybory są nie po ich myśli, jak i sekta prawicowa ma problem z demokracją, kiedy wybory są nie po ich myśli. A przecież czy wejście do Unii Europejskiej odbyło się w sposób demokratyczny, w sposób referendalny, czy również wybory każdego prezydenta i każdego rządu, nawet tego, którego dziś tak bardzo w Polsce nie chcemy. Sekta więc wyciąga po ciebie swoje łapy, niezależnie czy jesteś z lewej strony, czy z prawej strony, i mówi i każe ci po prostu negować fundamenty. Negować fundamenty. A niektórzy nawet mówią, że monarchia byłaby lepsza po tej brauniarskiej stronie. Pacnijcie się w głowę. Więc moi drodzy, wracając do Karola Nawrockiego, sto dni jego rządów to jest ponad siedemdziesiąt podpisanych ustaw, a o ile dobrze pamiętam grafikę, trzynaście zawetowanych. Oni będą dziś obrzucać go błotem. Oni dziś będą mówić, że skoro on blokuje pewne rzeczy, to on zrzeka się urzędu. Tak mówi nawet oszołom Giertych. Notabene czy Giertych, czy Braun, one, te dwie postacie są dla mnie bardzo podobne w swoim ześwirowaniu, sekciarskim patrzeniu na pojęcie demokracji, rządów i wyborów ludzi. Naszym zadaniem jako komentatorów, jako również polityków, ja nie jestem politykiem, jestem komentatorem, jest przekonywać ludzi do swoich racji, a nie bić, niszczyć, dewastować, rozwalać, palić, wyzywać, odhumanizować, tak? Bo kiedy ktoś krzyczy ruda świnia do Berlina, to ja wiem, o kim jest to mowa. I ja bardzo nie lubię Tuska, ale w życiu bym nie odhumanizował drugiego człowieka, bo to już w historii świata i Polski było. I nieważne, czy to będzie Żyd, czy to będzie Tusk, czy to będzie jakikolwiek inny człowiek, nie wolno ci tego robić. A jeżeli to robisz, to jesteś w sekcie. I guzik mnie obchodzi, że możesz być w brauniarskiej sekcie. Po prostu nie.
Absolutnie nie wolno tego robić również chrześcijanom. To z, z całkiem innego punktu widzenia. Więc moi drodzy, jestem przekonany, że ten filmik z tym komentarzem, który nie jest po myśli ani jednych, ani drugich, bo cieszę się, że Karol Nawrocki wygrał wybory, ale będę atakował sektę prawacką dwa razy mocniej, bo to jest sekta po mojej stronie sceny politycznej. Nie wolno tego robić. Moi drodzy, dobrego weekendu wam życzę, a jeżeli zgadzasz się z tym, że niezależnie od wszystkiego wybór demokratycznego narodu ma wartość nadrzędną, nawet jeżeli wybiera nie tego prezydenta, co ty byś chciał, chciała, i nie taki rząd, jak ty byś chciał, chciał, chciała, to zapisz, polub i udostępnij ten filmik. A ja bardzo wam dziękuję, bo mam też małe święto, moi drodzy, dzisiaj, mniej więcej dzisiaj, to może tam różnić się o kilka obserwujących, wyrównaliśmy do tego konta, które zostało przez TikToka zablokowane i zniszczone w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także po, szybko sobie tutaj odejmę, jedenaście, po dziewięciu miesiącach, to prawie jak ciąża. <laughs> Po dziewięciu miesiącach odbudowy konta dorównałem do tego, co mieliśmy w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc precz z cenzurą, za wolność słowa, dobrego weekendu Wam życzę. Trzymajcie się, pozdrowienia, hej.